Hej, zapraszam Was dzisiaj na pierwszy, jak do tej pory na moim kanale, tutorial paznokciowy. Ciężko to nazwać tutorialem, bo będzie to bardziej moja inspiracja właśnie na zdobienie. I też to będzie takie mini zdobienie paznokci. I zobaczcie, chciałam Wam również pokazać metamorfozę moich paznokci razem z firmą Provocater. I pokażę Wam cudowny zestaw startowy, który otrzymałam do przetestowania od tej firmy. W skład tego zestawu wchodzą waciki bezpyłkowe i tutaj Wam je pokazuję, są niesamowicie przydatne. Dwa pilniczki oraz polerka. Tutaj płyn do ściągania hybryd oraz cleaner, również bardzo pomocny. Oliwka do zmiękczania i pielęgnacji skórek oraz dwa pyłki, nad którymi się dzisiaj troszeczkę pobawię, ale to zobaczycie za chwilę. Przepiękne są te pyłki, tutaj mam taki różowy i syrenkowy. No i oczywiście już same lakiery. Tutaj Wam pokazuję końcówkę, która jest dosyć specyficzna, ale fajna i bardzo wygodna, ponieważ wygodnie możemy trzymać te lakiery w dłoni i tutaj cała kolekcja moich kolorków, które Wam będę sukcesywnie pokazywać. Top, baza oraz lampa. Lampa jest cudowna, jest to lampa UV i LED i zobaczcie, no jaka ona jest cieniutka, wygodna, dosłownie taka jak książka. Możecie ją przechowywać bardzo łatwo i te nóżki bardzo praktyczne, które się rozkładają. No i jest, umówmy się, bardzo, bardzo ładna i elegancka. No i tutaj macie zasilacz dołączony do tej lampy. Także co, jedziemy z moim zdobieniem. Jak widzicie, paznokcie mam długie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak przedłużyłam paznokcie, to dajcie znać, nagram dla Was osobny filmik, także piszcie w komentarzach na dole, czy chcecie taki filmik. No i tutaj sobie poleruję paznokcie, odtłuszczam je ładnie, żeby wszystko mi się ładnie trzymało, cała hybryda. No i żebym się cieszyła tą hybrydą przez długie tygodnie. Także poleruję sobie dokładnie. No i teraz odtłuszczam sobie płytkę paznokcia wacikami bezpyłowymi i tutaj cleanerem. Chcę Wam powiedzieć, że ten cleaner przepięknie pachnie. On pachnie tak, jakby był perfumowany. To jest rzadko spotykane, żeby cleaner tak ładnie pachniał. I tutaj mam bazę Hard, która dodatkowo wzmocni i utwardzi płytkę paznokcia, także baza jest bardzo fajna i ona jest również witaminowa, także polecam tą bazę Hard. I tutaj pokrywam sobie całą płytkę paznokcia tą bazą. Wkładam paznokcie do lampy LED na 30 sekund. No i oczywiście nie zapominam o kciuku i tak samo do lampy.
Teraz odtłuszczam płytkę paznokcia cleanerem. No i chciałabym Wam pokazać przepiękny kolor Rose Gold. Przepiękny jest, ja Wam tutaj próbowałam go pokazać, on jest taki nudziakowy, ale ma w sobie takie złote perełki, bardzo drobniutkie, to nie jest jakiś brokat, które mienią się tak przecudownie, no naprawdę zakochałam się w tym kolorze i postanowiłam sobie dzisiaj właśnie ten kolor użyć na paznokcie. No przepiękny, naprawdę do wszystkiego Wam będzie pasował, delikatny. No i ja będę nakładać dwie warstwy. Lakiery Provocater są bardzo, bardzo dobrze napigmentowane, natomiast przy takich kolorach nude czy przy neonach polecam Wam nałożyć po prostu dwie warstwy. Jest po prostu ładniejszy efekt. No i teraz przyszedł czas na moje mini zdobienie, bardzo mini zdobienie, także proszę tutaj o nieczepialstwo się, że co to za filozofia położyć pyłek. No słuchajcie, jest to mój pierwszy raz, kiedy kręcę dla Was taki tutorial i postanowiłam troszeczkę dodać sobie akcentu świecącego. Jako że ja bardzo nie lubię jakichś tam świecących brokatów, to postanowiłam sobie u góry na wewnętrznej stronie paznokcia dać ten pyłek. On jest przepiękny, taki syrenkowy, mieni się naprawdę na tyle kolorów. No, wygląda to bardzo delikatnie, subtelnie i mi się bardzo podoba. No i wszystko utrwalam sobie topem Shine, który jest bardzo fajny i on jest no wipe, czyli nie musicie po prostu go przecierać cleanerem, także jest bardzo praktyczny. Ja uwielbiam takie po prostu produkty, które odbierają nam pracy i możemy dzięki temu wykonać swój manikir szybciej. Także pokrywam sobie teraz wszystkie paznokcie i tak samo na 30 sekund do lampy. No i na koniec kładę sobie bananową pachnącą oliwkę, żeby po prostu nawilżyć skórki, no i żeby je troszeczkę odżywić. Przepięknie pachnie ta oliwka. Ja Wam bardzo serdecznie polecam markę Provocater. Jest to cudowna marka. Jeśli potrzebujecie właśnie zrobić hybrydy w domu szybko i niesamowicie trwałe są te lakiery. Także łapka w górę, dajcie znać, czy filmik Wam się podobał. No i co, żegnam się z Wami, buźka. Do następnych filmów, pa pa.